You want to know why I do this? I want to know why you don't.
We are the end of your freedom.
I will run.
We are the shadow you can't shake.
I will never stop.
We will hunt you down.
You will never catch me.
We will not stop.
You will make me famous.
We are everywhere.
You will fail.
We will break you.
You are my challenge.
You are our enemy. You are our target.
You are my rival.
Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Rivals. Witajcie, moi drodzy. Okej, słuchajcie, ostatnio otrzymaliśmy polecenie, aby działać pod przykrywką. I zostaliśmy wyposażeni w Ferrari Enzo. Mamy się wtopić w tłum rajdowców. Dobrze, moi drodzy, wyposażmy go sobie w jakąś fajną technologię. Co on tu ma? To jest fala uderzeniowa. Ładnie. Mamy też impuls elektromagnetyczny. No, spróbujemy tego troszkę poużywać. Zobaczymy. No i dobrze, słuchajcie, ruszajmy w pogoń. Słuchajcie, musimy teraz aresztować 10 rajdowców, więc myślę, że troszeczkę nam to zajmie czasu. Dobrze, gdzie byśmy mogli zacząć tym wspaniałym samochodem? Myślę sobie, że... No myślę, że tutaj. Tu jest dużo autostrad, więc myślę, że będziemy mieli okazję troszkę popędzić tym Ferrari, więc bierzmy się za to. Okej, moi drodzy, jesteśmy. No i zaczynamy. Dobra, zmieniono mi rejestrację. Dziwne, że ten spoiler z tyłu się nie zmienia, ale mniejsza z tym.
I'm starting my patrol sweep along Interstate 4.
On ma 6 impulsów elektromagnetycznych i 6 tych
I've got a suspected racer in my vicinity.
fal uderzeniowych. Więc no, jest czym działać. O Jezus, jak ten samochód pędzi. A jeszcze nawet nitro nie użyłem. I prowadzi się też genialnie. Dzień dobry panom.
I'm commencing pursuit of the suspect.
Copy that. I'm detailing units to assist.
Gdzie oni są? Szybko pojechali. Dobra.
Control, I'm in pursuit of an additional 1044.
Wow. Kurna. Nawet nie wiedziałem, co się dzieje.
Pursuing multiple targets now. Code 3, all available respond.
Dobra, ruszamy.
O, tam kogoś mamy. Bierzmy się za niego.
Control 10-4-4 has escaped.
Roger that.
Dobra, namierzam go.
Pursuit code 3 is no longer in effect.
Ford GT.
Be advised, Control, I'm commencing pursuit of the suspect.
Officer, what is your current location? Over.
Chodź tu.
I'm making chase along Interstate 4. Dispatch, suspect damage.
O, jak pięknie dostał.
10-42 to add to the list.
Copy that.
That did it. I gave him a good shove.
Chodź tu, kolego.
Dispatch, I'm ghosting the machine.
Zagłuszył mnie.
10-44 stop. They're going nowhere, over.
Suspect detained. Targets in the system.
Chodź tu. Ach.
Dispatch, I'm pursuing a 1041 on Kingfisher Road.
Wow. Ej, koledzy. Jesteśmy po tej samej stronie. No wystarczy go tylko dotknąć.
My systems are scrambled.
Pięty.
Dispatch, suspect is crashed. We have him, over.
Ale zagłuszyć mnie musiał, co nie?
Dispatch, 10-44 stopped and detained. We'll bring them in.
Dobra, pojedziemy się teraz troszkę naprawić.
10-4 on that arrest. Suspect now in custody.
Dobra. Koleś się obrócił.
I got a racer dead ahead. He's not slowing. Entering pursuit.
10-4.
Gonię go.
Supervisor is requesting further details. Over.
Suspect ahead of me is in an Audi R8.
Namierzam cel. Trafione.
I just shut down this suspect's power. He's moving me. 10-4-4's weaving. That show up.
Za nim. Ruszamy.
Dispatch, I have eyes on suspect. I'm closing on pursuit.
Namierzam cel.
Control, this racer's gaining speed. Please advise traffic ahead of location.
Dostał. Zatrzymany.
Dispatch, code 3 suspect in custody. We're bringing him in.
Confirmation on that arrest. Code 3 has been charged.
Ja mam cel wyznaczony. O, tędy jeszcze nie jechałem. Dobra, tu kogoś mamy. Dobra, słuchajcie. Bardzo ważna rzecz. Najbliższy warsztat. 2 km w tamtą stronę. No dobra. Ruszajmy, bo muszę troszkę naprawić to moje Enzo. Ale słuchajcie, jak ten samochód się prowadzi, to jest po prostu magia.
Beginning my patrol run along Pacific Woods.
No, naprawdę daje radę. Okej, na razie załatwiliśmy dwóch.
A racer just triggered a roadside camera. All units close in and intercept.
A mam jeszcze załatwić 8, więc sporo czasu nam to zajmie. Mam nadzieję, że w ciągu jednego odcinka się z tym uwinę.
Dobra, to jakiś pościg trwa za kimś. Za gnojem. Pędzimy.
Dispatch, I have a positive ID on an additional racer. Do we have available units in the area?
Dispatch, I've just been passed by a group of speeding vehicles.
Tak jest.
Suspected 1044 in progress.
1044, I'm in pursuit of illegal racers. Over. 1044, street race in progress.
To jakiś nielegalny wyścig trwa.
I have a 1044 in progress on Pacific Woods with multiple racers moving fast.
Pędzimy.
Dispatch, I have a street race in progress on Pacific Woods. Requesting backup units to shut it down. Dispatch, we're going to need additional backup. Over.
Dobra. Czasem ciężko jest tutaj się przebić.
Suspect has evaded pursuit. We are terminating search at this time.
Ach, kurde. To też mi z naprzeciwka musiał wyjechać, no. Troszkę za szybko, troszkę za szybko. Dobra. Znowu warsztat. Dobra, tędy. Pędzimy. Ale pięknie. Piękny samochód. O Jezus, co mi się stało?
Dispatch, I'm in pursuit of an 1151. Pursuit looks like it'll escalate because he's not stopping.
Copy that. You are cleared for code 3.
Dobra, tędy mamy jechać.
Additional units will be assigned.
Jakiś pościg mi się rozpoczął, ale trudno. Naprawiliśmy się.
All units, all units, code 3 search suspended.
Dobra, co my tu mamy?
Return to duties.
Na razie... O, mamy tu kogoś. Dzień dobry panu.
Dispatch, I'm in pursuit of a driver who just hit my vehicle.
Dostał.
Showing lights. He's not stopping. Code 3, code 3.
Copy that.
No coś, ta fala uderzeniowa jest całkiem przyjazna.
Code 3 authorized. We'll advise all units in your vicinity.
Dobra, przewalimy mu. Pięknie.
1 Lincoln 6 going in pursuit code 3. I'm in the chase.
That's a hit.
Dostał.
Control, I've got a confirmed hit on that 1044.
To, chcesz się zabawić?
Target is out of commission, dispatch.
Mam cię.
That's one less racer on the road.
Dobra, tam był warsztat obok.
Dispatch, your pursuit is closed. We have our suspect.
Na szczęście policja mnie nie goni, mimo że działam pod przykrywką.
Code 3 suspect is apprehended.
Dobra, tam mamy kolejnego kolesia do zatrzymania. Bierzmy się.
Dispatch, I'm moving to intercept the 1041.
Dzień dobry panu.
I'm showing lights. Need assistance and code 3 authorization, over.
Trafiony.
Copy that. Keep advised of pursuit. We'll assign units to assist.
This race is really moving. Control, I'm gonna need 1125 out here.
All units maintain pursuit, but be aware of units blocking the road.
Ach, zwiał mi.
Over.
Dobra, spokojnie.
Code 3 has collided with the roadblock. All units move in and detain.
Tędy tu pojechał.
All pursuit vehicles be advised, 1044 has skirted roadblock. All units pursue and detain.
Dobra. Pięknie.
Code 3 suspect is hit. That definitely made him take notice.
Co za skubany.
I'm engaging the target.
Mamy go.
Target down. Target is down.
Załatwiony.
Dispatch, we have immobilized suspect vehicle.
Dobra, teraz tak.
Suspect has been detained.
Warsztacik, moi drodzy.
Be advised, we have detained Code 3 suspect. They are now in custody.
Wracamy w tamtą stronę.
Over.
Wow. Ostro cisną. Co po niektórzy tutaj. Dobra, mamy towarzystwo. Dobrze, ilu ich tu jest? Jak mrówków. Siema!
10-4 force weaving. That hit sure off.
Namierzamy go. Trafiony, pięknie.
Yeah, I got him. They got no power. Losing speed.
Tak jest.
44, stop and detain. We got one.
All units, suspect detained.
Dobra, zatrzymany.
Pursuit is now suspended.
I to lubię. Tu sobie pojedziemy. No ale fajne. Naprawdę fajne. Fajne autko. Wow. Szaleństwo.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected 1044.
No już słuchajcie, już się nie mogę doczekać kariery rajdowca. To będzie naprawdę coś.
All nearby officers, please assist.
Coś czuję, że to nie będzie łatwe. Pogoni za mnożnikami. No, tam trwa jakiś pościg. Myślę, że pora się do niego przyłączyć. Sporo hajsu już zarobiłem.
Tak jest. Tam mamy kolesia do zatrzymania. Spokojnie, już ruszam za nim. Wow! Tego nie planowałem. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. To jest Audi R8.
Dispatch, I have that code 3 pursuit in view.
Uuu.
Joining other units, over.
Dobra, namierzmy dziada.
Code 3 suspect is hit. That definitely made him take notice. Positive hit. He's slowing down.
Chodź tu, kolego. Oż ty!
1044 driving aggressively.
On też potrafi używać fali uderzeniowej.
My vehicle's taking.
Ach, mina.
Dispatch, my engine just cut out. I've lost all power. Be advised, racers are dropping obstacles onto the road.
Ale mi przywalił. Dobra, trzeba go troszkę spowolnić. Tak, jest zatrzymany.
Taking one out. That's one less criminal on the road.
No, słuchajcie, połączenie dwóch technologii pościgowych ze sobą czasem daje najlepszy efekt. Dobra, słuchajcie, muszę się naprawić i to szybko. Bo trochę oberwałem. Wtedy wjechałem na tą cholerną minę. Dobra, nasza. Siema. Wow. Tutaj nasi koledzy. Dobra, widzę kolejnego kandydata do zatrzymania.
Got evidence of a possible 10-4-4 nearby.
Ech, niepotrzebnie, niepotrzebnie ten pościg się rozpoczął.
Going in for a closer look. Suspect tag, suspect tag.
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit.
Dobra, oni tutaj bardzo często zawracają, więc ja się muszę naprawić.
Pursuing unit is code 3 and requesting support.
Zaraz ta jazda się dla mnie źle skończy. Pędzimy. Ale słuchajcie, to jest tylu rajdowców, że spokojnie coś znajdę dla siebie. Ile jeszcze musimy zatrzymać? Czterech, moi drodzy. Jeszcze tylko czterech.
Control, I now have two speeding vehicles in my sights. Terminating pursuit.
O!
I lost him, dispatch.
Fuck.
All units, pursuit is over.
Przywaliłem.
I'm losing him. He's too fast.
10-4, keep us advised.
A visual reacquired on 10-4-4, resuming pursuit.
Dobra. Jesteśmy znowu w pełni sił.
Losing ground on suspect, he's getting away.
10-4, stay on suspect, will advise.
No słuchajcie, cholernie przyjemnie w to się gra.
This 10-4-4 slipping away. Any available backup? Suspect has been reacquired. Control, show me back to pursuit, code 3.
Okej, to jest Gallardo. Dzień dobry panu.
Control, target hit. He definitely felt that one. Made contact, that should slow him down.
Wow!
Be advised, racer is showing no sign of stopping and is damaging police vehicles.
Koleś też się nie oszczędza, uwaga miny.
Targets are throwing obstacles onto the road.
Need some help here, dispatch.
Dobra, namierzam go.
Requesting roadblock.
Units are establishing roadblocks at key locations. Maintain pursuit, but be aware of units in the road. Over. We just doubled up on a suspect.
Dobra, zatrzymany. Bardzo ładnie.
They're out of commission.
Dobra, tam jest warsztat.
Dispatch, I'll just direct that racer's ride. He's out of action.
Możemy się znowu naprawić. No, tutaj mieli chłopaki już blokadę rozstawioną. Dobra, widzę kolejnego kandydata. Bierzemy się za niego. Chodź tu.
That did it. Good job.
Pięknie.
On the 10-4-4's tail and going code 3.
Dobra. Namierzam.
Anything further on that vehicle? Make and description? Over.
Code 3 vehicle is a Ford GT.
Dobra, trafiony.
I just shut down this suspect's power.
Ale ledwo, ledwo.
He's losing speed. I'm trying to reel him in.
1 Lincoln 6 joining pursuit.
Kurde, cholerni policjanci mi tu. Właśnie tylko mi robotę utrudniają.
Reporting a 1041 and multiple high-speed collisions. 1 Lincoln 9 requesting roadblock to assist with target pursuit.
W gruncie rzeczy.
All units, roadblock established on your current pursuit heading.
Control, I've got a confirmed hit on that 1044.
Razu za nim. On ledwo żyje. Dobra, namierzam go. Dobra, zdjęty.
Code 3 suspect immobilized. We have the driver detained.
Pięknie.
All units, we have detained code 3 suspect.
Dobra.
Units to return to previous duties.
Wracamy do warsztatu.
Over.
Contact on 1044.
Wow. Okej. Pędzim. No cóż, słuchajcie. Ferrari Enzo, wyprodukowano ich wtedy kilkaset. Wszystkie się sprzedały, zanim rozpoczęto produkcję. Edycja jak najbardziej limitowana tego samochodu.
Wow. No taki samochód od razu po tym, jak zostały one sprzedawane, osiągały niebagatelne sumy na różnych aukcjach.
I'm picking up rapid movement nearby. Rolling out to get eyes on the target.
Wiele osób po prostu potraktowało je jako inwestycje. Kupili je, a później sprzedali je za na przykład pięciokrotność ceny. Dobra, pędzimy za gnojem.
3 Lima 6, I got some joker pulling high speed.
10-4, can you provide suspect details?
Namierzam.
Over.
Code 3 on a Lamborghini Gallardo, late model. I'm going toe-to-toe with a 10-4-4.
Dobra, dostał ładnie.
I got him. They got no power. Losing speed.
1 Lincoln 6 in pursuit of suspect.
Dokąd, kolego, co?
Need some help here, dispatch. Requesting roadblock.
Dobra, aresztujemy go.
All pursuit units be aware, patrol units are blocking the road.
Dobra, aresztowany, bardzo ładnie.
Dispatch reporting halted 10-4-4 has been successfully charged.
Dobra, pojedziemy sobie dalej tędy.
Good work, officer. All units return to default patrol routes.
Został nam ostatni do zatrzymania. Tam jest.
Dispatch, I'm moving to stop a speeding vehicle.
No słuchajcie, tym samochodem to ja mogę łapać przestępców.
Showing lights. They're going code 3.
Understood. Advise with addition.
Suspect is driving a Mercedes-Benz SLS Black Series.
Hehe, witam!
I've engaged at 10-4-4.
Dokąd?
All units be advised, pursuit in progress of a 1041.
Cholerna policja. A, muszę typa troszkę spowolnić.
Officer requesting backup.
Szybciej, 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 nie pozwolę mu zwiać. Dobra, już za późno, zmarnowałem ten impuls.
Code 3 suspect in custody.
Okej, tak jest, słuchajcie, zadanie jest zakończone.
We're bringing him in.
Dobra, wracajmy na najbliższy posterunek.
10-4 on that arrest. Suspect now in custody.
Okej. Załatwiliśmy 10 skubańców. Wow, 135 tysięcy zarobiłem. Naprawdę warto. Było bliskie. Miałem skręcić. Oj, słuchajcie, to będą dopiero zabawy z policją. Jak będę ja ścigany, a nie ja będę ścigał. No ale spokojnie, najpierw skończymy sobie tą karierę, a później rozpoczniemy karierę rajdowca. Dobra, zakończmy. Okej, moi drodzy, co my tu mamy? Zobaczmy. No, do 300 km na godzinę maksymalnie się rozpędziłem tym samochodem. Użyłem 30 razy użyłem technologii pościgowej. Zatrzymałem 10 kierowców, rozpoczęte pościgi 16. A więc 6 mi zbiegło, 10 zatrzymaliśmy. Całkiem nieźle.
Dobra, co my tu mamy? Zobaczmy to Ferrari policyjne. Ferrari Italia, ładne. Kurde, naprawdę ładny samochód. Bez dwóch zdań. No słuchajcie, mamy trzy samochody do wypróbowania nowe. Wśród najlepszych. Zobaczmy.
The appearance of a street racer calling himself Fate has triggered an overnight explosion in street racer violence. FBI officials say they are struggling to cope with the new threat and have been forced to recall all police from restricted duty, effective immediately. The best of these drivers are being selected to join the ranks of the VRT, the FBI's Vehicle Response Team, in an attempt to restore order.
Welcome to VRT selection, candidate. There's a reason we don't take many cops in VRT. We're brought in when you fail. After us, there's no one else to call. We use cutting-edge methodologies to find, fix, and finish our targets. Cops see chaos and try to create order. We'll teach you to do the opposite. You'll create chaos for our enemies. You'll thrive on this chaos. You'll become addicted to it.
It's time to turn the tables.
Okej, moi drodzy. Uuu, Porsche Carrera GT. No, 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 będzie do odblokowania. Dobra, bierzemy to. Chyba że...
I will become. We will bring them.
Dobra, weźmiemy sobie to.
It's time to turn the tables.
Pierwsze. Niech będzie. Patrol, moi drodzy. Dobrze, wybierzmy sobie samochód. Bo ostatnio kilka żeśmy odblokowali, a nie mieliśmy za bardzo okazji nimi pojeździć. Mianowicie tak, Lamborghini Gallardo. No nie najgorzej to wygląda. Okay. No słuchajcie, bez wątpienia to Ferrari ma najlepsze osiągi. No, bez dwóch zdań. Więc weźmy je sobie. Weźmy je sobie i... Chociaż może, wiecie co, weźmiemy sobie Gallardo. Tak dla zróżnicowania, bo poprzednio jeździliśmy też Ferrari, prawda, Enzo, więc troszkę innym. Dobra, wyposażmy jakieś fajne technologie pościgowe. Co my tu mamy dostępnego? Blokady. Ok, przede wszystkim to sobie to rozwiniemy. Tak jest. Włączmy sobie tu drugi poziom. A tu tak, blokady drogowe, proszę bardzo, i ulepszmy je od razu. Sporo hajsu żeśmy wydali. Zostało nam 30 tysięcy. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, ale myślę sobie, że na patrol tym Lambo pojedziemy sobie już w następnym odcineczku, a tymczasem, no cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Nie zapominajcie o playlistach w prawym górnym rogu. No i cóż, na razie, cześć i czołem, ciao, do następnego.